Starzeję się wolniej niż przeciętny człowiek, a nawet wolniej niż większość z Was. Chociaż numer PESEL mówi 59+, to wyniki krzyczą 51 i mówią, że mam się zajebiście dobrze. Skąd to wiem? Sprawdziłem to dzięki badaniu SUPAR, który pokazuje na realne zużycie mojego organizmu, a także na dynamikę starzenia. Moja dynamika starzenia to 86 setnych, co oznacza, że w stosunku do całego roku kalendarzowego starzeję się 10 miesięcy. I teraz uwaga, udało mi się zejść jeszcze niżej. Nie jest to kwestia przypadku. Udało mi się to osiągnąć dzięki precyzyjnie przygotowanym treningom, diecie, nadzorowi przez właściwych specjalistów. I tu ukłony w stosunku do profesora Marka Postuły za jego nadzór, do Human Microbiome za testy mikrobiomu i wskazanie na określone terapie probiotykowe. Wiek to nie wyrok. Prawdziwe starzenie widać w wynikach badań oraz w doskonałym samopoczuciu. I